Witam Cię serdecznie z tej strony Jacek Stanek. czterdziesty dzień dziewięćdziesięciodniowego wyzwania. To, o czym chciałbym dzisiaj z Tobą porozmawiać, to budowanie listy mailingowej. Jeżeli działasz w jakimkolwiek e-biznesie, biznesie internetowym, marketingu sieciowym, doskonale wiemy, że najważniejszym elementem budowania dobrego, dużego, stabilnego biznesu jest lista mailingowa. I co? Wysyłamy do tej listy później mailingi, ustawiamy kolejki. I chciałbym Cię tutaj przestrzec przed jedną taką rzeczą, którą często osoby robią. To jest otrzymanie od kogoś maila właśnie z listy mailingowej i zrobienie czegoś takiego kopiuj, wklej i wysłanie do swojej listy. Miej świadomość tego, że Twoi subskrybenci są nie tylko na Twoich listach, są na listach innych osób, które działają w podobnym, w podobnym temacie. Dlaczego tutaj chciałem Cię, Ciebie przed tym przestrzec? Ponieważ dzisiaj otrzymałem, otrzymałem wiadomość mailową właśnie z jednej, od jednego, od jednej osoby, u której również jestem na liście. I co, najcieka- co tu najciekawszego, wrócił do mnie e-mail, którego wcześniej, wcześniej do swojej listy wysłałem. Yy, wiadomość typowo mojego autorstwa. I tutaj właśnie Ciebie chcę przed tym przestrzec, ponieważ nie wiesz dokładnie, kto, która osoba jest na czyjej liście. Zdarzyło mi się już wcześniej nieraz, że przykładowo otrzymywałem od, otrzymywałem od trzech, czterech osób identyczną wiadomość. I co w tym momencie, która z tych osób jest najbardziej wiarygodna dla Ciebie? Dla mnie? No oczywiście osoba, od której pierwszą taką wiadomość otrzymałeś. Jeżeli dostaniesz tą samą wiadomość od drugiej, od trzeciej, od czwartej osoby, podejrzewam, że te kolejne osoby nie będą dla Ciebie wiarygodne. Jeżeli Ty będziesz robił to samo, że skopiujesz od kogoś wiadomość, ponieważ spodoba Ci się merytorycznie, spodoba Ci się po prostu treść tej wiadomości, włóż przynajmniej odrobinę swojego wkładu, przerób tą wiadomość. Zmień ją, ale nie to, że zmienisz w niej trzy cztery słowa. Że zmienisz tam swoje imię, nazwisko, podmienisz linki. Możesz yy, zainspirować się tą wiadomością, ale napisz ją po swojemu. Aby ta wiadomość była stricte od Ciebie, a nie czyjąś własnością. Gorąco Ciebie pozdrawiam. Myślę, że jest to dla, jest to dla Ciebie duża wartość.
Że nie będziesz popełniał tych błędów, które popełniają osoby, które właśnie zaczynają przygodę z marketingiem internetowym. Bo jest to jednak bardzo ważna sprawa, aby, aby właśnie nie odstraszać od siebie swoich subskrybentów, bo Twoim zadaniem jest przyciągnąć ich do siebie, a nie odstraszyć. Jeszcze raz gorąco pozdrawiam. Koniecznie skomentuj, subskrybuj kanał, jeżeli uznasz, że jest to nagranie wartościowe. Skomentuj, polajkuj, udostępnij i do zobaczenia już jutro. Cześć!